Miejsca, w którym się znajdujemy, więc dzisiaj jest po raz kolejny ten turniej. Może pan opowie, skąd w ogóle, jak były początki i jak się pan akurat w to zaangażował?
Prosta sprawa. Trzy lata temu poprosiłem o pomoc dyrektora Centralnego Ośrodka Przygotowań Olimpijskich, pana Piotra Marszałka. Zaproponowałem, żeby zrobić w Wałczu turniej tenisowy. Podpowiedział, zgodził się pomóc. Mamy trzecią edycję w tym roku.
A czy to, że jest pan Wałczaninem, też miało wpływ na to, że akurat w tym miejscu?
Naturalnie, że miało. No, chętnie wracam do swojego rodzinnego miasta. Lubię to miasto. Staram się jak tylko mogę pomagać w organizacji różnego rodzaju imprez artystycznych. Lubię tu przyjeżdżać, więc przy okazji idealna okazja na to, żeby przy okazji tenisa coś zrobić dla, dla tego miasta.
Wystarczy tylko troszkę poszukać w internecie albo poczytać w prasie, żeby dowiedzieć się, że oprócz tego, że pan jest aktorem, pan też jest instruktorem tenisa, więc y, dzisiaj jest pan jako instruktor, czy jako y, gwiazda i jak powiedzieć?
Zdecydowanie jako zawodnik aktorskiego klubu tenisowego, instruktorem tenisa byłem przez przypadek. Nigdy nie mam z tym nic wspólnego, nic nie uczę, ale odpowiadam za dość dużą promocję tenisa i, i udało mi się też zostać zauważonym i nagrodzonym przez Polski Związek Tenisowy, nazwanym ambasadorem polskiego tenisa za całą promocję jakby w Polsce, bo to, że tu robimy turniej w Wałczu, to jest tylko takie jakby jedna z imprez, które jeszcze pomagam organizować i robić wszystko, żeby tenis był na ustach wszystkich, nie tylko piłka nożna.
Dobrze, to teraz inaczej. Czy, czy marzy się może panu jakaś rola, w której pan połączy swoją pasję sportową z aktorstwem?
Myślę, że to myślałem kiedyś o tym, ale myślę, że to byłoby trudne do, do pogodzenia. Jeden film został e, nakręcony przez angielską telewizję Wimbledon. E, wyszedł średnio, więc myślę, że to jest bardzo trudna forma, żeby pokazać pracę zawodników, ciągłe wyjazdy. Jest to coś dość, dość monotonne i moim zdaniem dla widza mało atrakcyjne. Więc najlepsze pojedynki są moim zdaniem, kiedy przychodzi się na turniej jako widz i ogląda zmagania zawodników.
Czyli nie łączyć z pasji sportowej, już wiele, wiele ról zagrał.
Myślę, że nie.
Czy jest jeszcze jakaś taka rola, która po prostu, jakieś wyzwania aktorskie, cokolwiek?
Mnóstwo takich ról, ról jest, ale niestety mamy realia takie, jakie są. Moje marzenie, żeby zagrać w prawdziwym, wspaniałym filmie kostiumowym, może się pewnie nigdy nie spełnić. Ze względu na to, że na filmy nie ma pieniędzy, nie ma środków i taki film, jak powstał ładnych parę lat temu, Film Lalka, serial Lalka. Jest to coś genialnego, jest to mistrzostwo świata i wielu aktorów marzy, żeby w takim filmie zagrać. Moim zdaniem będzie ciężko.
Powiedział, że kiedyś młodzi aktorzy przychodząc do, szko do szkoły teatralnej myśleli, w jakim to teatrze dostaną angaż. A teraz myślą, w jakim to serialu zagrają. Czy to po prostu jest złośliwość, czy rzeczywiście takie czasy są?
Nie, takie są takie czasy, takie realia są i myślę, że dzisiaj jest ludziom, którzy wchodzą w ten zawód, dużo trudniej niż ładnych parę lat temu. Mają co prawda możliwości zarabiania, występowania w, se- w serialach, ale w większości to jest niskich lotów artystycznych i coś prawdziwego tak naprawdę można zrobić w teatrze i filmów z prawdziwego zdarzenia praktycznie nie ma, jest jak na lekarstwo. Także dopiero teraz jakieś parę fajnych tytułów się pojawiło, także jest, jest ciężko, jest ciężko.
A co pan, w czym pan nie grał, by polecił na przykład z takich, no pan wypomniał, że kilka filmów było, to na przykład co to by było pana zdaniem?
Chyba jestem za bardzo zmęczony po tylu grach, żeby teraz w tym momencie przypomnieć sobie.
Trudno, trudno.
Jest parę, już wiem, na przykład parę lat temu zrobiony fantastyczny film Sztuczki.
To inaczej może zapytam.
Eee, także polecam, polecam z świetną rolą Tomka Sotryka.
A w którym kierunku powinno polskie kino pana zdaniem podążyć?
Nie wiem, myślę, że ktoś wreszcie powinien zrozumieć, że na kulturę, na film, na teatr, na sztukę trzeba wreszcie zacząć, zacząć wykładać większe pieniądze. A dzisiaj jest taka mentalność, że z każdym rokiem w każdej dziedzinie zabiera się środki z dotacji teatru, ze środków na film i tak dalej, i tak dalej.
Turniej to jest jedyna taka, ta, taka okazja, że pan się pojawia w Wałczu. Jeżeli nie, to co pan myśli o naszym mieście i o tym turnieju?
W Wałczu jestem po raz trzeci na turnieju, bo byłem zaproszony na pierwszy turniej. Przy okazji drugiego turnieju dogadałem się z starostą i zrobiłem piękny koncert na jedenastego listopada. A teraz jestem po raz trzeci i też na, czaję się dzisiaj na, na koncert, który wieczorem wykonamy wspólnie z kolegami tenisistami. Wałcz mi się bardzo podoba, zawsze jest to po drodze, jak jadę na wakacje i wielokrotnie podziwiałem, jak tutaj po prostu fajnie się żyje w tym mieście, jak to miasto rzeczywiście dojrzewa do, do Europy.
Rozumiem. To teraz może skupmy się na tym dzisiejszym koncercie. Mógłby pan zdradzić, jaka to będzie forma i jaki udział pana, na pewno duży, ale...
Wbrew pozorom mój udział jest symboliczny. Będę akompaniował solistce, skrzypaczce Emilia Kos. To jest osoba, którą w jakimś sensie promuję i od pewnego czasu wspólnie wykonujemy jakieś ciekawe, bardzo zresztą poważne utwory.
Czy to będzie bardzo blisko pana dokonań zawodowych, dzisiejszy koncert?
Dokładnie, to jest jakby kontynuacja tego, co umiem, co chcę i co będę robił.
Akurat ten ośrodek, w którym się my znajdujemy, wokół jest mnóstwo y, ładnej przyrody. Czy, czy muzyka może być, nadal, znaczy dla muzyki może być czasami inspirująca przyroda nadal?
Wielu wybitnych kompozytorów właśnie szukało natchnienia w przyrodzie. Jeździli na Majorkę, jeździli na, jak Karłowicz w góry i pisali na ten temat poematy. Nie wiem, czy ktoś napisał poemat o Wałczu, <laughs> ale bardzo blisko i być może, że, nie, że gdzieś w przyszłości ktoś będzie natchniony i o Wałczu napisze operę na przykład.
A, a czy pana inspiruje czasami przyroda? A jeżeli nie przyroda, to może co? Co jest inspirujące?
Mnie interesuje i inspiruje spokój, bo do tworzenia jest potrzebny ten spokój wewnętrzny i zewnętrzny, czyli ten zgiełk miasta nie inspiruje do niczego, raczej do ucieczki właśnie w takie zapomniane e, ostępy leśne i szukanie e, czegoś fajnego w przyrodzie, gdzie tego spokoju, ciszy, wyciszenia. To artysta potrzebuje, taki, który jeździ po świecie, podróżuje po autostradach i żyje w zgiełku miejskim. Także to jest, ja tutaj się czaję od dłuższego czasu, żeby przyjechać tutaj już z moją rodziną i tak sobie osiąść na parę dni i pokosztować tego. Tak tutaj wpadam, wypadam i tak do końca nie ma czasu na to, żeby rzeczywiście to wszystko e, przeżyć. No zobaczymy, może się.
Ja myślę, że Wałczanie będą mile zaskoczeni i, i bardzo wdzięczny za te słowa. A teraz wróćmy może do tenisa. Czy tenis jakoś to jest taka forma relaksu, czy może odparowania z tego stresu, może z jakichś takich innych takich emocji, czy po prostu to jest sport, który pan lubi uprawiać?
I ja, ja żyję, żyję bardzo aktywnie od y, praktycznie dziecka. Grałem w piłkę, grałem w zośkę, grałem w siatkówkę, we wszystko, co się udało grać. E, zabroniono mi kiedyś jako nastoletniemu chłopcu grać w tenisa, bo usztywniało nadgarstki, jak ja byłem skrzypkiem. Dopiero po latach, w zasadzie po czterdziestym roku życia, jak już przestało mi cokolwiek przeszkadzać, to zacząłem grać w tenisa i to stało się moją pasją, głównym jakby zajęciem teraz. Bo ja nawet przekładam koncerty, żeby zagrać w tenisa. I uważam, że to jest sport dla od malutkiego, bo nawet mojej wnuczce kupiłem maleńką rakietę, żeby już ze mną odbijała, bo jak dziadek się zmęczy, to ona mnie dogoni wtedy. I to jest w każdym wieku można grać i gram w tej chwili z panami, którzy mają po osiemdziesiąt lat i też biegają jak my, i to, co umieją, to im nigdy to już nie, nikt nie odbierze.